Co dzisiaj Cayo robimy, czy może jeden napad u kogoś na kasyno?
Jak uważacie?
No, zobaczymy w
Bo Cayo... To dobra, odhaczmy u kogoś chociaż jeden napad na kasyno, a później się Cayo ewentualnie jak będzie.
No spoko, spoko.
Jak będzie...
No ja mam Cayo tylko na dwie osoby, więc no.
To Warlike,
To ci raczej...
Nadal go nie zrobiłem.
to Warlike u ciebie...
No spoko, no.
A u nas może na Cayo jak będzie dobrze.
No, sprawdzi się. Także kolejny odcinek z Buckshot Roulette. Oczywiście Orlando, oczywiście Warlike.
No witam.
Oczywiście strzelba.
Tak, gramy drugi odcinek pod rząd. Także...
Dawaj siostra, dawaj.
No nie wiem, nie wiem. Chyba se strzelę.
Kocha.
Też. Dobra. Tak bez sprawdzania. Więc fair. Zostaw ten telefon.
Bardzo ryzykowne.
No to bardzo ryzykownie.
Aha, czyli ja nie rozumiem, o co chodzi w tym telefonie najwyraźniej.
Tyż telefon ci pokazuje, który nabój jest pełny albo pusty.
No właśnie powiedział, że ostry nowy był trzeci, ty dwa razy strzeliłeś i jakoś nie był.
No to ostatni w tym momencie jest.
To jest... No, ostatni.
Dzięki za informację, że ostatni jest.
<laughs> Nice.
Warlike, pomogłem ci.
Pomógł ci, no.
Doceniam.
Telefon ci mówi od obecnej tury.
Znaczy jednak.
Wiesz?
Ja się właśnie zastanawiam.
Od obecnej, a nie z całej tury. Z obecnej tury, czyli na przykład jak już wywalisz dwa naboje i użyjesz telefonu, to od drugiego naboju się liczy.
A, okej.
Czyli trzeci to jest pierwszy, czwarty to jest drugi, co nie?
A, no dobra.
Czyli dobrze myślałem, że tak działa.
Dobra.
Znowu ja? Aha, faktycznie.
No. No tak, bo ci strzeliłem na ten twój.
Ale to działa, dopóki nikt nie przeładuje, nie?
No.
Kurde, nie przyjrzałem się, jakie były naboje. <laughs> Będę leciał na czuja.
Okej. Ja nie powiem.
No bo taki jesteś.
Wiesz, ty popełniłeś błąd, znaczy on popełnił błąd. Ja go nie popełnię. No chyba, że...
Popełniłem błąd, że ci pozwoliłem żyć, Mato.
O kurde.
Oho.
To za poprzednią rundę.
Jak za poprzednim.
No normalnie. To za tamten odcinek. Lepiej? Już zrozumiałeś swój punkt.
Oj. Oj tam, oj tam, szczegół. Pan popełnił błąd, nie ja.
Tak profilaktycznie. Najgorsze jest to, że zapomniałem, ile naboi.
No.
A to nie jest mój telefon.
Najgorsze jest to, że się nawet nie przyjrzałem.
No. Okej.
Aha.
A niech będzie, zaryzykuję na siebie.
Wychodzimy?
O kurde.
To fartownia.
Ty masz broń?
Także...
Aha.
Miałeś najwięcej życia, więc no.
Ej, what the fuck?
Nie był przypadkiem ostatni? <laughs> Ojeju. Aż mi się przykro zrobiło.
Ojeju, taka wie.
<laughs> Jakie broń żadnej, no.
2, 3.
Potraktuj to jako fory.
<laughs> Okej.
Dobra, szczerze, nie idź tu na razie. Aha.
O.
No to chodź, wychodzimy.
Oho.
Chodź, wyjdziemy, zobaczyć, jak nas nie ma. Bo mam też parkura.
Okej. <laughs>
Tak.
Nie skomentuję tego, ale to już szczegół.
Tak, nie chcę tego parkura jeszcze, wiesz, na chwilę.
Dobra, ryzyk, fizyk.
Chcę zobaczyć tego parkura i pójdziemy najwyżej.
Ja wiem, czy taki ryzyk fizyk.
Nie. <clears throat> Jak mi...
O co tu chodzi?
Ile naboi zostało, bo nie wiem.
No.
Myślisz, że ktoś ci podpowie?
Nikt nie podpowie.
Ja...
A niech będzie.
Wiesz.
To było przypadkowe.
No i następne przedmioty.
To też było przy...
Wow, ja tylko jeden wezmę.
Szkoda, że nie można ten wybrać, jak nie masz miejsca.
I grałeś w coś w Minecrafta?
50-50.
Dziwne, to miał być parkour ogólnie. A z tego taki parkour było normalnie.
Co ci telefon powiedział?
Dobra, wychodzimy. Nie wiem,
Aj, to moje. Oddawaj. Kradzieju.
No.
Włodek? Czy chcesz coś powiedzieć? A.
Tak. To chciał powiedzieć.
Jaki napój wypadł, bo nie widziałem.
No ślepak, no jak zmienia broń, to on zagłuszacz użył chyba.
Aha. Okej.
Żeby z Michaela walić, bo ma dwa życia, to nie.
Czekaj, ja chyba wiem, co chcę zrobić. Aha. On to wygrał.
O, oczywiście.
Łatwo.
Ale podsłuch. Wow. Już kradną itemy. Pyk.
Wow.
O kurde.
50-50.
Nie wiadomo, czy wszyscy strzelą.
W tej turze tylko dwie osoby strzelam akurat.
Albo jedna. Dwie.
No tak.
<laughs> Ej, ogólnie jednego to zabiłam fartem.
Nikt się nie spodziewał tego strzału. Wcale.
Ty się nie spodziewałeś.
No nie naprawdę.
A że na siebie wziął? Co za...
No jak...
Haker jeden. Myślisz, że telefon coś ci powie?
No.
No.
<laughs>
Dobra,
W łeb strzelił.
ja
<laughs> To było niespodziewane.
idziemy na tego, na turniejowego.
No zobaczmy. Aha. O.
Rzeczywiście.
<laughs>
Czemu ja myślałem, że jest 50-50?
Nie, teraz jest 50-50. Tylko najgorszy...
Dobra, siesta. To jest pełne.
Pełny?
Pełne.
Okej.
Michael walnij w siebie.
Tak chciałem zaraz.
Miałem w głowie siesty powiedzenie 50-50 z poprzedniej tej tury.
Okej.
I zapomniałem, że tu były trzy pełne. Co? To jest przecież chyba pusty.
A no tak.
To ostatni był. Mi się chyba już nic nie zmieści.
Ej, ja się zapałkowałam, nie?
A nie, akurat.
Spodziewałam się ani trochę.
Na styk. 3, 4, okej.
7.
<laughs>
Okay. Dwojeczka.
Ta sytuacja.
Przed egzekucją.
Oj, wyżej się
Nie śmiej się.
Czym to widzimy? Pomaga. Może być. A nie masz go tu lewo, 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 lewo.
Okej. Okay. Losowanko naboju.
To zawsze.
Ej.
Okej, trochę zmarnowany potencjał.
Ciepły. <laughs>
Kurde, nie wiem. Dobra, rolujemy.
Ja też właśnie nie wiem.
Czy jeden czas.
Kurwa, żeś mnie teraz zostawił w takiej sytuacji.
No. Najlepsze jest to, że my będzie ostatni nabój.
Ja też wiem, jak jest ostatni. To nie ryzykuje, to nie pije szampana.
No przecież. Czy Orlando ma najwięcej żyć? Co jest?
Orlando nie liczy. Orlando nie umie w matmę.
Tak, znaczy on słabo miał matę, bo miał poprawkę. <laughs> Nie proszę.
Tam.
Siesta, pamiętaj, kto w ciebie teraz strzelił. To pewno.
Ja wiem, kto strzelił.
Dużo słów powiedział i dostał w ten niewyparzony czerep.
Dobra, zrobię sobie dodatkowy ruch. O nie!
No to był ostatni.
O nie!
To był ostatni.
Nie!
Ja wiem, który jest ostatni. Tymczasem siesta.
Ja myślałem, że jest jeden nabój. Dlatego mi się walło.
No zawsze Warlike zaczyna.
Myślę, nie wiem, dlaczego on zaczyna.
Dostał 70%. A dostał go ładnie w głowę, nie? Nie są w
Jedyna luneta.
No. No podaj.
Albo
Oddajesz mi to, co mówię.
<laughs> Okej.
Bo nie żywa.
Czy to jesteśmy w stacji wyjścia?
No, słabo.
Super.
A dobra, ryzykuję.
5 minut.
Oj.
5 mam.
Jest ta, pamiętaj, kto ma pełne życie.
Tak. Wiem, kto ma pełne życie. Nie wiem od kogo zacząć.
Ty, Warlike.
Albo co na środek
Ty, Warlike, masz pełne życie.
Orlando.
A ty kurwa nie masz?
No wy nie macie po full życia.
Kurwa.
Może trzeba dobić padlinę?
Ani się waż.
Robisz, go zabiera?
Nie, Warlike ma wobec mnie jakieś zatargi, o których nie wiem.
Targi. Po prostu kwestia zasady.
Jakich zasad?
Kwestia zasady, zawsze trzeba Orlando.
Znaczy, <laughs> co? Ja się kiedyś zasadą, ten kto ma więcej życia, ten dostaje kulkę. To proste.
Ale jak strzelałeś do siebie, nie
Tak, super.
Ej, okej. Chciałem być śmieszny.
Chłop znowu pali, Jezus.
Będziemy tak w kółko grać.
No jak on będzie cały czas palił, to na pewno.
Znaczy ja odpadnę i wy sami zostaniecie.
Dlatego w ciebie już nie strzelam.
Warlike to nic osobistego.
<laughs>
Fokus Orlando.
To coś zajebistego. A co, na co ja mam czekać, aż któryś z was mi zapieprzy te papierosy?
Aha, mnie zablokowałeś, fajnie.
Michael? Michael ma dwie adrenaliny.
Tak, tylko i tak nie mam za co ukraść.
No już nie, bo zabrałem.
Mogę tylko wziąć telefon.
Nie, nie czytaj wiadomości Warlike'a.
<laughs> Tylko zacznijmy się rachubę tego. Jaki nabój jest. Ale za co mi?
Masz więcej życia. No a jaka była zasada, kto ma więcej życia? No sorry, no.
No to mogę sobie w łeb strzelić, no.
Życie. Wiesz, po twojej akcji jakoś nie chcę. Ja...
Znowu to samo.
Michael, nie pij tego piwa. Szkodzi ci. Teraz pewnie będzie pełny i we mnie. Bo tak statystyka pokaże.
Ale skąd?
Aha, dobra. Moja statystyka poszła w chuj.
Poszła się jebać na drzewo z wiewiórką.
Tak. I coś mi zdaje, że to już po mnie będzie.
<clears throat> We mnie strzeli, bo mam chuj życia. Albo w siebie.
No, też może.
No to teraz we mnie.
O.
O.
Tak ryzykownie.
Ja też tak uważam, że trochę ryzykownie. Jezu, ile piwska mam.
Dlaczego ja dostaję jakieś badziewia?
Alkoholik.
Ja sobie badziewia dostaję.
Nie chce ktoś piwa za życie.
4, 3. Ja mogę oddać, jak chcesz. <laughs> Czteropaka chłopa. Ej, no co? Masz czteropaka.
Robak. Ty jesteś robak.
Czemu we mnie strzelacie, jak ja mam jedno HP?
Nie wiem.
A nie, dwa mam.
Dwa masz.
Dwa masz, no.
O, Michael już wygrał turę praktycznie.
Po lewej, po lewej.
Czym tak sądzisz?
Ej, ej, ej.
Michael, weź strzel do mnie z niebieskiego. Czerwone mnie nudzą.
Na prawo, na prawo, nie bez tego,
Aha. Marek, strzelaj, tylko ze ślepych strzelaj.
na prawo to masz. Co za... Ej,
No co tam, Marek? Jak tam dzień?
Wystrzałowy. Bo mi powiedział.
Nie wiem. To jest każdy ma porówno życia.
Takie wyniki są były. Jakie wyniki?
Nie? Nie każdy. Ty nie masz.
<laughs> Ma.
Tam gwiazdkę siedzi. Ciągle kozaka, kozaka.
Wal w siebie, będzie porówno.
Okej.
Znaczy, blisko bądź.
<laughs>
O.
Aha, okej. Wow, pucha.
Ja tylko
Super. To jest na badziewie.
Chyba nic nie robi.
3, 4.
Na lewo.
Sorry, muszę tego pozbyć.
Było 50-50.
Powinien być niebieski. O!
Ryzykownie.
Wiem. O, like, wezmę sobie swój sprzęt.
O, chodź. No. Ale ja gram metalowo na skrzydło, więc to mało. Nisko.
Nie. Doskonale.
Co, turnieju? Jarek?
A mnie to za co?
Wyjebał wszystkie.
Nie wiem.
A mi się ten skrzynka nie otworzyła. Bo ja ruchu w ogóle nie miałem.
No bo nie masz, nie masz.
W ogóle tego ruchu nie miałem w ogóle. 4, 3. Okej. Kurde. O. To może mi się przydać.
O ty kurwo. Ja ci odbieram życie, a ty palisz papierosy.
Później nawet tylko
Coś musi umrzeć.
Dobra. No ktoś musi. No. Dobra, przerolujmy raz.
No tak samo mi wysyła, że chciałeś moje.
Przerolujmy dwa.
Ej, ty ściągasz ode mnie strategię.
No.
Dobra, zmienimy nabój.
Jak ja mam na imię,
Ale się wkurzę, jak to było ostre.
Tym razem
Że a on, że czekam na
Ostry był. Nie był ostry. Znaczy był ostry, no.
Co to może być?
ostatnim było w Michaela, więc sorry, Warlike. Michael się zawiesił.
Za bardzo nie ma co kraść. Nie zostało mi wyboru.
Jakiego wyboru?
No właśnie.
Wal w siebie, będzie ślepak. Wal w siebie, będzie ślepak. Będzie ślepak. No mówiłem.
No bywa, no.
Ty kurwo, parszywa, ubezpieczył się.
No właśnie.
Prowidencie. Dziwka.
Ach. Miło poznać. Jestem Michael. Ta runda była strasznie długa.
Wiem.
No.
Wszyscy palili, pili.
Tak.
I nie płynie.
Dudley.
Co popadnie? Co w rączki wpadnie?
Tak.
No ale co i tam było minusie? Że się spotkałeś jak online?
2, 4.
Już dużo naboi jest teraz cały czas.
No.
I ty pierwszy zawsze.
Nazwiska, ale myślę, że coś tam mniej tolerę, bo stres.
Jako pierwszy zginął, dlatego zaczyna.
No to nie wszystko wysyła. <laughs> Tak leci. Mhm.
Zobaczmy.
I ja kurwa za każdym razem jestem na końcu, zaczynam, no to jest dużo.
Akurat tak wyszło.
Mhm. Warlike, ja sobie zabiorę to, co ty mi odebrałeś.
Fajki? <laughs>
Też.
Ja jeszcze w ogóle fajek nikomu nie zabrałem.
Nie zdążyłeś bo Orlando wszystko ukradł.
I zabrali te lupy, ej! Morda.
Ale fajki ty kradniesz zawsze.
Widzisz, Warlike znowu odebrał moją fajkę z moich płuc.
To ten. Tak naprawdę nie wiedziałem, że jest ślepak. <laughs> Czysty przypadek.
Ta przyjemność.
50-50. No. Czemu we mnie? O. Dlaczego zawsze ślepaki we mnie lecą? Rolowanko.
To już wiemy, jak to się skończy. Wiemy, co jest w komorze.
Komora. Losowanie jest puste. Dobra, ryzyk fizyk. Ma pan szczęście.
Nie mam szczęścia, tylko ja wiem, co jest w komorze już.
Powiedz, Warlike, powiedz.
No powiedz, wszyscy chcą wiedzieć.
I Orlando chyba też wie.
Wszyscy chcą wiedzieć. Okej.
Już wiesz?
Ja to zapamiętam sobie.
Warto to zapamiętać.
Jak się nie mylę, to to nie wypał, ale no. Bo wszystkie pełne poszły już na samym początku.
Tak.
Powiedz to Mikelowi.
W końcu to się normalnego dostała.
Tak robi.
Wszystko nam...
O kurde.
Wiemy, Warlike oczywiście pierwszy, bo a kto by inny. O! No to już wygrał turę praktycznie.
<laughs>
Nóż masz? Kurwa.
Nie ma.
Ej!
Orlando.
Nie, nie, nie mogę.
Był jeden pusty, był jeden pełny.
Nie mogę.
Ty Siesta przerobił pustego na pełnego.
Nie mogę.
Ty miałeś pełnego.
Nie mogę.
To już było ostatnie.
Dlatego się spytałem, czy ma ktoś nóż.
Ja mu tak da...
Może, że masz adrenalinę, to mogłeś jeszcze adrenalinę wziąć. Adrenaliną.
Na linię to ja zaraz pójdę.
<laughs> Najgorzej. Myślałem, że to...
No po prostu nie umiesz liczyć, no. Nie, rzeczywiście z matmą problem masz.
No bo ja policzyłem to właśnie.
Masz problem z matmą i tyle, no.
No.
Masz problem wyjaśnić.
Jeden pusty, jeden pełny. Pustego Siesta przebił na pełnego, no to został pełny.
Tak.
Dalej.
Tymczasem Orlando. A, śmiesznie będzie, strzelę sobie.
Najlepsze jest to, że on miał drogę prostą do ten, żeby wygrać, ale zmarnował to.
No, bo ja chyba miałem nóż, jak się nie mylę. Adrenalino wziąłeś ode mnie nóż i...
Ja miałem właśnie, no i ten.
Albo ty nawet miałeś.
Tylko on tak miał, tylko właśnie miał, on tak miał jak właśnie ukraść tego noża, więc stwierdziłem, że go nie będę zużywał.
Ale ja nie... Nie.
Także w tym odcinku to było na tyle.
Tak.
Także ze mną
Michael po prostu oszukuje, gra na cheatach.
Jaki oszuk? <laughs> Tak, oczywiście Warlike Oczywiście Orlando. Do następnego odcinka i na razie.
Żegnam.